Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już zagrała w Wołominie. W hali sportowej zespołu szkół nr 1 przy ulicy Sasina 29 amatorskich drużyn z powiatu wołomińskiego wystąpiło w charytatywnym turnieju piłkarskim.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra w Wołominie po raz drugi jako charytatywny turniej piłkarski. Pozdrawiamy jak zwykle Jurka Owsiaka, gramy z nim do końca świata jeden dzień dłużej i gra z nami prawie 500 osób. Piłkarzy grają, bo kochają to robić i również będą robić to do końca świata jeden dzień dłużej.
Najważniejsza była dobra zabawa, ale na boisku nikt nie odpuszczał. Mecze trwały po 12 minut. W przypadku remisu o wyniku decydowały rzuty karne. Najpierw rozgrywki w grupach, a potem faza pucharowa. Najlepszą drużyną w Wołominie okazał się duet Team for Fun.
Atmosfera jest bardzo fajna, nasza drużyna gra drugi rok z rzędu. Cel jest prosty, tak? Zebrać pieniążki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, żeby pomóc dzieciakom. Gramy, fajnie się bawimy. Wynik nie jest najważniejszy, aczkolwiek jak już się gra, to chce się wygrać.
Cel został osiągnięty. Każda z drużyn wsparła akcję Jurka Owsiaka. Na konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trafi ponad 6 tysięcy złotych.